こんにちは。
Okej, siemanko, dzisiaj chciałbym tutaj porobić jakieś questy pierwsze, żeby zobaczyć, jak to w ogóle wygląda tutaj te expienie teraz. Dobra, tu mam jakąś misję, widzę. Dobra, tutaj trzeba klikać F, trzeba pamiętać.
何があって も絶対に諦めてはならん。
Yy, dobra, spacjami. Już nie pamiętam, jak to się dokładnie było tak naprawdę. Ostatnio grałem w Black Desert i tam wszystko się R-ką robiło, teraz muszę przestawić na F. O, czekaj, R-ką można zeskipować. O, dobra, i spacja teraz. R i spacja, ok. Tak będzie najszybciej.
キャサリンです。
Mniej klikania.
よろしくお願いします。
Dobra, i skip. Dobra, jest zrobione. E, mam tu więcej misji, mam tutaj do oddania od razu.
私がイメージした状況を作り出すこと。
Spacja, spacja, dobra, skip i spacja, ok.
それが 作戦兵 の仕事よ。
Ło, i od razu level, jeszcze nic nie zrobiłem. E, skip i spacja, dobra. Spacja, dobra, wzięte. O, nawet skille już dostałem jakieś chyba. Zobaczmy, dostałem punkty, punkty dostałem. E, może na razie bym sobie tutaj, czekajcie, chociaż fajnie byłoby jakiś nowy skill mieć. Co tutaj jest w ogóle? To takie ciachnięcie. Tu jakaś łapa, nie wiem, czy to się teleportuje, czy co? No, jakiś buff, efekt armor penetration plus pięć procent. H P consumption, co? Konsumuje moje H P? Czy co? I tu taka obszarówka jakaś. Dobra, wezmę sobie coś obszarowego. Dobra, i wezmę sobie co? O, ile ja tych skilli od razu mogę brać? Już na start tyle. Tu jakieś przyciągnięcia i tu jakiś taki skok, dobra. Um. Dobra, wezmę sobie na razie taką obszarówkę trochę. Mogę sobie to od razu to przekładać. O, mogę to chociaż... Ym, dobra, zróbmy sobie to tak, że to będzie tutaj. Tego nie potrzebuję, to mam pod jedynką tak naprawdę, więc to dam sobie tutaj na trójkę. I tak niech będzie ok. Jeszcze mogę się czegoś nauczyć. Kurde, ile? Ile tych punktów oni mi dali? Masakra. Dobra, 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 dobra. To niech będzie to. I dam sobie to na czwórkę na razie. To oni wszystkiego mogą, pozwalają mi się nauczyć. No ile tych skill point dostałem? No, gdzie tu moje są jakieś skill pointy? S P szesnaście na dwadzieścia jeden. LOL! Ile oni mi tego dali? Wszystko mi naraz dali normalnie. Dobra, na razie tak sobie trochę randomowo to rozdam. Gdzie to akurat nie, nie miałoby trochę sensu. Zróbmy to jakoś tak. I co jeszcze tu wziąłem? No mam. To mam. Ta łapa jeszcze. Ten buffik jakiś, dobra, niech będzie tutaj. I na razie jest ok, nie? Ym, jak to przejść, żeby z powrotem... A, dobra, są tutaj pasywki. Dobra, mogę kliknąć tam pasywkę. On mi tutaj zwiększa... O, chyba damage. Tu czegoś mogę się nauczyć.
Jakiś skokak. Dobra. Biorę wszystko tak naprawdę, pasywki są ważne. To jest jakieś e, max stamina increase by ten. Okej. Dobra, skille zrobione. Dobra, co mam tutaj? Tu mam gdzieś iść. Dobra, siema ziomek.
純スタリーフォレスト連合軍のビクターです。
Spacja, spacja, R.
どうされました？
Wzięte. Teraz z tym.
キャサリンです。
Siemanko, pani.
よろしくお願いします。
Yoroshiku onegaishimasu. Hop, gadaj.
何があっても絶対に諦めてはならん。
Widzicie, normalnie u nas się japońskiego uczycie, ja sobie tego nie zmieniałem, to od razu jakby automatycznie jest już na japoński, ale napisy po angielsku, także wiadomo o co chodzi, jakby co. Czyli jak ktoś zna angielski, może się uczyć japońskiego, albo jak trochę zna japoński, to może się podszkolić w japońskim, kurde. Ludzie. Gra cieszy, bawi i uczy normalnie.
私がイメージした状況を 作り出すこと。
Spacja, R. Dobra, dała mi tu wszystkie misje.
それが作戦兵の仕事よ。
Kurczę, jeszcze tam jest jakaś misja. Ile tych misji mi dajecie? Ludzie.
材料さえあれば何でも作ってやるよ。
Spacja, R, spacja. O, dostanę ten. Żeby temów nie zepsuć przy ulepszaniu. Te ochronki. Ochronki się przydadzą.
言っとくけど、裏仕事の責任は負わないよ。
Dobra, mam nadzieję, że już wszystko. Chyba tak. Dobra, to czyli mogę iść na pierwszą mapę. To ona jest tutaj. Dobra, idziemy w końcu coś zrobić. Jakiś rozpierdziel. Coś mi jeszcze ze skillami wyskoczyło? A, że mam jeszcze skill pointy, że mógłbym coś ulepszyć tak naprawdę. Która jest moja jakaś fajna obszarówka. Aktualnie chyba to. Co, nie mogę. A, dobra, poszło. To jest to. To jest to przyciągnięcie, to jest to machnięcie. Nie mam tych skill pointów, ludzie. Jeszcze siedem. To jest jakiś ten buff. Dobra, co jeszcze mogę ulepszyć? Te podstawowe jeszcze umiejętności. To jakaś mała obszarówka. Co to jest w ogóle? A, taki dash, też spoko. Dobra, nic więcej chyba nie mogę. Co nie? Dobra, mam... A, no ale dobra, już jest zero na dwadzieścia jeden, wszystkie skill pointy użyłem. Dobra, idziemy. Kurde. Ym, spacja, okej. Dobra, moja pierwsza instancja, lecimy. Co to będzie, co to będzie, panie?
少し話す余裕はあるかね。君に紹 介したい人 がいるんだが。
Jak szybko macha tym mieczykiem.
今はちょっと忙しいけど。
Pani Neko Samuraj.
いいよ、聞いてるから。
Dobra, idziemy ich.
我々スタリーフォレストで特別にソウルワーカーを支援するために配属されたオペレーターで、名前はクロエだ。
Teraz sprawdźmy trochę te skille może. To jest to machnięcie.
これから君が戦うために大きな力になってくれるだろう。
Ło, <laughs> dobra, wszystko rozwalone. Znaczy, dobra, nie wszystko.
少 し 話してみるがいい。
To, to jest ta... Ło, fajna obszarówka.
はじめまして、クロエと言います。
うん、はじ め まして。
A to był ten buff.
チーアルエル って言うんだね。
Co, ona skacze?
はい、わかりました。
うん、少し緊張しているな。
Dobre.
ソウルワーカーを担当するのは 初めてではな いと聞いたが、緊張しているのか？
Hajs, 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 kurczę, hajs musi się zgadzać.
はい。
Hej, hej.
ソウルワーカーと会うの は久し ぶりなので緊張してい ます。
<laughs> A śmiesznie to wygląda, bo jako skinowo ma miecz na plecach i swój miecz ma w ręku jeszcze.
それと、か な りびっくりして。
Więc jakby ma dwa miecze.
朝出勤した途端、ソウルワーカーが現れたと聞いて、どれだけ驚いたか。
その気持ち は 理解できる。
Dobra, ona, ona podskakuje, ale ona podrzuca też jakby ludzi.
こ うやって新しいソウルワーカーが現れたのも久しぶりだからな。
Buffik.
しかし、これからはオペレーターとして状況をよく把握し、ソウル ワーカーの力になれるようにしっかりしなさい。
O, nie ma to aż takiego dużego zasięgu.
はい、わかりました。それと、ソウルワーカーさんもよろしくお願いします。
ソウルワーカー、そんなにすごいの？
世界を守る力を持つ者と呼んでもいいだろう。
Fajna, taka przyjemna ta postać.
ソ ウルワ ーカーが一人いるだけで 数千人 の人を守る ことができる。
Tylko trzeba się nią chwilę pobawić, żeby ogarnąć jej skill ogólnie.
作戦は問題なく 進 んでいるか？
Jakaś misja już complete jest.
はい。
O, tu złoty gość, ten złoty gościu to tutaj jego się nie da przewracać, z tego co pamiętam.
むし ろ 強すぎて、私がいなくて も い いくらいです。お役に立てなくてごめんなさい。
最初から紹介が目的だったから、そこまで気負わなくてもいい。
でも、何か私にできることはないでしょうか。
歌ってくれたら楽しいかも。
それは、その。
Ale to szybko ginie.
オペレーターをそのようなことに使うの はな。
A jeszcze nie mam tutaj jakby itemów założonych, bo na piętnastym levelu dostałem od razu item jakiś fajniejszy i w ogóle zbroję. A czekaj, zbroja na dziesiątym, już mam dziesiąty level? Lol, kiedy? Te levele mi tutaj nadawały takie... Znaczy levele, Boże. Mm, te misje mi tak nadawały leveli. czternasty level mam, kiedy to? Ludzie. <laughs> Ale strasznie się szybko leveluje, przynajmniej na początku. Tak nie było. Tak nie było. A ja tu mam w ogóle mało H P. Um, gdzie mam tu potki? Pod Q. Dobra, leczymy się trochę. Już mam w ogóle dziewięć tysięcy sto H P. Wy, ty, fy. Co tu się dzieje?
準備、前へ。
Dziębi.
距離は、
Jimmy to chyba przygotuj się.
この手で。行ってこい。
O, uciekamy mu.
どいて。
Ło. No i tak jakoś wiele nie robi mi.
離れ。
Jimmy to chyba skup się może.
前へ。
Maj, czyli do przodu.
Sieciu, skup się.
準備。
Dzięki. Dzięki to, o, jeżeli tam to było skup się, to to jest przygotuj się właśnie. Ach. Pa, zabij mnie, ale mam pasywkę taką fajną, że teraz się podniosę. Boom, i mam buffa na damage. Z karty. Tylko nie pamiętam, na ile to sekund było. Koci tak, tutaj. Hop, ty. On lubi tutaj obszarówki na mnie. Mimo że mam duże obrażenia, to jednak bossa się trochę bije. Tylko te małe tak szybko giną. Więc widzicie, no pierwszy dungeon dopiero, ale nie jest jakoś tam super, super, super mega łatwo, że tylko idziesz i tam pam, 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 jeden strzał i wszystko leży. Tylko tutaj trzeba trochę już pounikać, bo to tam trochę już potrafi walnąć. Dobra, coś tutaj... Aha, tu bym musiał użyć kluczy, żeby dostać to. Dobra, na razie nie używam tych kluczy na tych początkowych um, misjach, dungeonach.
お疲れ様でした。この辺に覚醒体の反応はもうありません。
Dopiero gdzieś tam później będę to używał, bo to raczej później będzie bardziej opłacalne chyba. Nie jestem do końca pewny, nie pamiętam. Nie wiem, czy też tutaj nie jest to trochę inaczej jak, niż jak to było kiedyś jeszcze za dawnych czasów na Gameforge'u. Jakaś muszka mi tu lada. Mm, dobra, ładuj mnie tutaj szybciej. Szkoda czasu. Candy City. I zobaczmy, jakie misje tutaj zrobiłem już. Dobra, tu już mam jakiś tam znaczek zapytania, czyli coś do oddania jest. Kurczę, przeskoczyć nie mogę. Dobra, tutaj mam już tego ziomeczka. To jaka pani diablica chodzi. Dobra, F, spacja, R, spacja.
何があっても絶対に諦めてはならん。
Uuu, piętnasty level i już nowa broń, o kurde. I nowa misja główna. Dobra. O, i kolejne skill pointy. Dobra, zakładam nową broń, żeby jeszcze bardziej ich tutaj masakrować. Um, tu jakiś... Uuu. Na dwudziesty level broń jakaś. Dobra, użyj. Ok. I co jeszcze mam tutaj do użycia? Tu mam coś do użycia. A, to są ten, to nie. I coś jeszcze tu mam? Dobra, nową skrzynkę na dwudziestym levelu później. I co ja dostałem? Dostałem broń, która jest słabsza? Może? A dobra, jeszcze jest coś tutaj. Secik, ale jakiś chyba też słabszy niż mam tak naprawdę. Oni na start dają... A nie, dobra, lepszy jest, lepszy jest chyba. O kurczę, dużo lepszy. Przecież nawet jest ten wskaźnik, niebieska strzałka w górę, czyli że jest lepszy. Dobra. Czyli jeszcze teraz mam więcej armora.
A to jest ta nowa broń, to jest ta nowa broń na dwudziesty level. O, ile ma damage'a, dobra, sobie tutaj odłożę, żeby się nie pomylić. Że tutaj jest ona tutaj do założenia później. Dobra, bonusy daje dodatek takie same, ale ma dużo więcej ataku, o sto dziewięćdziesiąt pięć ataku więcej. Fajnie, że nam tutaj pokazuje. Dobra, i lecimy dalej, lecimy dalej. Coś tam jest, mamy jeszcze jakiegoś questa tutaj do ogarnięcia. Takie skrzydła ma. <laughs> Kiedyś takich nie było, w ogóle skrzydło kiedyś nie było.
ネ ット カンパニーこそ最高の企業だ。
Dobra, i F K. Dobra, i jakaś misja jest wzięta. O, i tu od dodania od razu. Tu już ma ktoś rangę C, kurczę. Przecież ten serwer nie trwa tak długo, ile oni grają? Kurczę, no, nie mają życia, grają tylko.
私がイメージした状況を作り出すこと。
<laughs> Dobra, spacja, R K, spacja, spacja, R K, spacja.
それが 作戦兵の仕事よ。
Kurczę, ile? No ale tu jeszcze do pogadania.
ジュンスタリーフォレスト連合軍 のビクターです。
Spacja, spacja, R. No, już do gadania, kurde. Oni lubią tu ze mną rozmawiać.
何があっても絶対に諦めてはならん。
I chyba to byłoby na tyle. I dobra, jest tutaj kolejny quest na chyba tą samą mapę, tak jest. Lecimy na tą samą mapę. Epizod drugi. Zobaczymy, co tutaj będzie. Level piętnasty, Japończyk, ty. Mm, kurczę, już level piętnasty.
今回の作戦は我々もモニタリングする。
<laughs> Jak to szybko poszło.
不満はないな。
Masakra.
はい、重要な作戦ではないので問題ないかと思います。
Hej. To powinno mieć większy trochę zasięg, bo ona się tak niby się skupia i coś tam chce pierdzielnąć.
少し 干渉し す ぎ ではないか。そ こま で干渉するほどのものが測定できたか。
Ale zasięgu za bardzo nie ma.
急ぐな。結果が出たらまとめて送ると言った。
No ale fajnie. Nie ma jakichś takich problemów jakby już na start z cooldowna, z cooldownami. Praktycznie mogę cały czas tutaj skillami napierdzielać, a jeszcze nie mam wszystkich skilli tak naprawdę. On coś mnie przycięło trochę.
準備。
Ciąbie.
前へ。
To tej energii mi brakuje. Trzeba trochę tym autoatakiem ponapierdzielać, żeby energię sobie załadować. Chyba że jakieś skille tutaj ładują, by było trzeba się przyjrzeć trochę tym skillom, czy jakieś tutaj mi odnawiają tą energię.
集中。上がれ。
Hanare!
準備。出てこい。
Detekoj.
どいて。
O, fajna ona jest. Fajna ma animację tak naprawdę.
準備。
A, bo oni tutaj... A, przez dziesięć sekund jeszcze muszę się z nimi lać. Dobra.
Jakąś gitarę wydropiłem.
エロ。どいて。
Spoko w tej grze... O, dobra, już wybuch. Ale głośny. Spoko jest w tej grze, że tylko wystarczy wejść na item i się go podnosi. To jest bardzo fajne. Nie trzeba łazić i zbierać tego.
これ、外すね。
Tak jak w wielu grach. No tutaj chyba mogę wszystko sobie naraz polować, nie?
ああ、適当に外して捨ててきても構わん。
Chodźcie wszyscy.
捨てるのか。
Tyle mam defa i życia, że nic mi nie jest straszne teraz.
高価 な装 備ではなかったな。過 度 なソウルエ ナジーの放出によっ てすでに壊れてる。
O, duży wyszedł.
情報は十分集めたし、もう どうで もいい。
Trzeba mu tego armora zbić, żeby móc go tutaj obezwładnić trochę.
なかった。では装備を外し て復帰するように。
O, trochę walnął.
前方に強力なソウルジャンクの反応が感知されましたが、これ は放置してもいいんでしょうか。
Ale szybko on jednak ginie, mimo wszystko.
片付けておいた方がいいが、頼んでもいいか？
Dobra.
頼ま れなくても、全部やっつけて帰るつ もりだった。
Bierzemy item jakiś, buty. No i dobra, idziemy. Warlike. Kibosik, chodź panie. Idziemy się bawić.
集中。この手で。これで。
Fajne jest to, że ten jeden właśnie skill, że ja go używam, bo mogę się odsunąć, a on normalnie dalej jakby jest, jest kontynuacja tego skilla, nie muszę jakoś stać przy nim czy coś, mogę się odsunąć, a on dalej tam swoje robi ten skill.
こっちだ。
To był ten, nie? Tak jest. I mogę się odsunąć. Albo to nie był ten. <laughs> To był ten? Czekajcie, nie mam energii teraz.
行ってこい。上がって。
O, on się kręci jak Garen normalnie. I tu mam w ogóle wzmocnienie na siódemce. Odpalamy wzmocnienie.
こっち。
A! Super armor zbity i akurat zabity też. Bierzemy hajsy, itemy. S plus. No na tych początkowych chyba misjach nie da się nie wbić S plus, chyba żeby się awczyło. Tutaj akurat bardzo łatwo się te S plus wbija. Dobra. Wszystko zebrane, wszystko zebrane, jakiś naszyjnik, klejnoty, wszystko. Dobra, damy sobie tutaj quest od razu, ale jeszcze, jeszcze zobaczymy. Tutaj mi tu wyskakują jakieś wykrzykniki różne. Coś mi tam pewnie chcą podarować za darmo dodatkowo. Za moje wspaniałe tutaj yy, zabijanie potworów, ratowanie świata i te sprawy. Gdzie to jest? Tutaj, dobra, bierzemy to. Collect, dobra, pustą wiadomość już można usunąć. A to czemu mam pustą wiadomość? Dobra, to wszystko. I skille, coś mi tutaj oferują w skillach, to ja oczywiście biorę.
O, tutaj można sobie wszystko poulepszać. Ile mam? Jeszcze jeden punkt mam. Więc z jednym punktem to tutaj za bardzo nie nawojuję. Ale wezmę sobie to, ten podstawowy skill. Sobie ulepszę, czemu by nie. Też się go używa. Mimo wszystko. Takie ma małe motyle skrzydełka. Nawet jej pasują tej um, Stelli. Jak się nie mylę, to ma takie już takie niebieskie. Jej by zielone pasowało, bo to jest ta chyba ta nowa, nie? Elfie czy Elfie, czy jakoś tak ona się nazywała. I ona ma takie zielone skille, więc zielone by jej pasowały. Mi by ogólnie strój czerwony pasował, bo mam czerwone skille. <laughs> Dobra, dobra, misja, misja. Tu jest do oddania misja. Jak dużo ludzi, kurczę, to jest... Chociaż, to wiadomo, to, to różne, z różnych chyba regionów są ludzie. O, tutaj Chiny. <laughs> Przynajmniej chiński nick. Więc nie wiem, a prawdopodobnie Chiny.
何があっても絶対に諦めてはならん。
R, spacja, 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 R, spacja. Jest trochę klikania, nie? I tutaj jeszcze coś do pogadania. No chodź pogadamy.
純スタリーフォレスト連合員のビクターです。どうされました？
I tu jeszcze, o kurde.
私がイメージした状況を作り出すこと。
I teraz do oddania.
これが対戦兵の仕事よ。
何があっても絶対に諦めてはならん。
Ło, szesnasty level. No to już tak normalnie idą, tak po levelu mniej więcej, no to jest spoko, ale te pierwsze czternaście leveli to, to było hardkorowe. Człowiek chwilę pogadał i czternasty level mu dali od razu. Ale dobra, widzimy już teraz, że te levele będą w miarę normalnie szły, nie jakoś mega szybko, tylko tak w miarę normalnie.
よろしくお願いします。
Więc okej, tylko te pierwsze czternaście leveli to jest taki przeskok trochę. Ło, dużo niebieskich misji do odebrania. Dobra, to sobie na następnym razem może zostawię. Ten jak ma duże skrzydła. Uff, dobra. Fajnie się grało tak naprawdę, fajnie jest, podoba mi się. Dajcie znać, czy wam się podoba gierka. Czy mm, trochę lepsze to niż jak ten SoulWorker wyglądał mniej więcej na początkach, gdzie jeszcze się zaczynało w Ruko, czy tutaj wam się to bardziej podoba. Pewnie też gracie, to dajcie znać. I trzymajcie się do następnego, na razie, pa!
元気？ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。